Siema, tu MistereX i dzisiaj zagramy w Call of Duty Modern Warfare 3. Zapraszam do oglądania. Jak już wcześniej powiedziałem, dzisiaj Call of Duty. Pewnie powiecie zaś. Dzisiaj już to jest siódmy odcinek, tak, siódma misja. Ostatnio Londyn. Mówiłem, że będzie druga część, ale sorry, pomyliłem się, to nie jest druga, nie będzie druga część, bo to już będzie gdzie indziej. I tak, jeżeli dobrze kojarzę te miejsca, to tamto nie było Londynem, tamto miasto, tylko to był prawdopodobnie Paryż. Więc napiszcie mi dokładnie, co to za miasto było, bo nie kojarzę dokładnie. I jeżeli się pomyliłem i powiedziałem na to Londyn, to wielkie przepraszam, bo naprawdę pomyliło mi się, bo nie byłem ani tu, ani tu, ale tylko ze zdjęcia miasta są dość podobne do siebie. No, różnią się <laughs> dwoma rzeczami według mnie, tylko ten Paryż ma wieżę Eiffla, a Londyn ma Big Bena? Tak, tak to się nazywało. Big Ben. Więc tak, no cóż, nie będę więcej gadał już, tylko zabieramy się do gry.
At 6:22 Greenwich Mean Time, chemical attacks were triggered across Europe.
I repeat, Downing Street is within the contamination radius. Over.
It's being called the worst terror event in history.
This is GIGN HQ. My men are dead or dying. <coughs> I've been exposed. This is Ramstein. We're under attack.
Roger, we are aware of the gas attack and are sending decon units your way.
Not the gas. We're under attack by Russian ground forces.
Say again, Ramstein. What Russian forces?
The entire Russian army! Request immediate assistance!
Eyewitnesses are now reporting Russian tanks rolling down the Champs-Élysées.
This was no act of terrorism. The attacks were intended to cripple our defenses and pave the way for an invasion. We need to hit them now with everything we've got.
Sir, we've lost contact with the delegation in Hamburg.
Metal 01, this is Overlord Actual. You are being rerouted for Hamburg. We've got a principal level hostage rescue.
Who is it?
The Vice President.
Okej, więc następna misja, następny odcinek, następne miasto. O nie, nie, już się zapowiada źle. Nasi już giną. Nie jestem z tego zbytnio zadowolony. To jest z nami Sandman. Kto jeszcze? O, niezła armia. Jak na taką misję. No chłopie, ujawnij się, kto ty jesteś.
Okej. No więc... O, bo mam 10 tych. Do strzelania na trójeczce. O, nieźle. Przyda się mi to. Ja to po prostu uwielbiam. To jest granatnik. Jeżeli dobrze kojarzę fakty z rzeczami. Tak, ma to niezłego cela. Nie, że cela, ale nieźle nawala. Kurczę, dobrze, odstawię sobie to na później. Teraz postrzelamy troszeczkę. Ej, no chłopak, ja też chcę na czołg. O wow, nieźle dostałem. To chyba ze snajpery. O nie, no weź się ogarnijcie, ja tego nie rozumiem. Tutaj ludzi żadnych nie ma. Bynajmniej ja nie widzę. Aha, dobra, spoko. Dobra, już widzę ich. Nieźle są zakamuflowani. Nie, to nasz. Ja sobie pograłem już. Tutaj coś czuję, że zginę mnóstwo razy. Ja naprawdę nie mogę. Gdzie oni są? Co to są kolosy ze snajperami, czy jak? Zabezpieczę się troszeczkę. No nie. Nie czaję tego. Naprawdę misja bardzo trudna. Już ją znienawidziłem.
Nie wiem, z czego oni napierdzielają, ale jest to broń naprawdę. Ludzi też mają niezłych. Zejdę sobie troszeczkę dołem, żebym tak szybko nie miał, żeby mnie za szybko nie trafili, o tak powiem. No nie. Nie, no ja nie czaję tej misji, naprawdę. Muszę się przedostać jakoś tutaj. Przejdę sobie tędy dołem. Te szmaty stamtąd tak nawalają. Skąd oni tak nawalają? Już na serwerach, na których gram, nie ma czegoś takiego. Mogliby dać bynajmniej Predatora. Bo jakiś podgląd, żeby był chociaż cień szansy, że ich zobaczę. No nie, ja tego nie przejdę. Dobra, ja to chyba tą misję sam przejdę i za bardzo nie będę, albo bynajmniej jak już przejdę przez ten front, to włączę z powrotem nagranie, więc widzimy się za parę minut albo za paręnaście. Okej, wracam z powrotem, już obczaiłem, o co chodziło. Po prostu misja polegała na tym, że musiałem wszystko przejść po prostu tam na, że tak powiem, na chama. Musiałem zasuwać do przodu ile wlezie. A teraz muszę tylko tych typów rozwalić, którzy są za autobusem. O, czekajcie, muszę to zmienić sobie na bazułkę, bo bardzo się przyda.
Dobra. Następny, który na odstrzał idzie? O nie. Ale byłem daleko już. Trzeba przyznać. O. Sorry, to moja babcia była. Co przed chwilą były takie troszeczkę szumy. Ściągałem na chwilę sobie słuchawki z uszu, żeby ją usłyszeć. Nieźle po nogach dostał. Bo aż podskakiwał. <laughs> To by była dobra pozycja do snajpera. A wręcz nawet wymarzona. Sam z chęcią bym tutaj ze snajperką wbił. Gdybym ją tylko miał.
Trochę ponawalamy z granatnika. Okej. Popykamy sobie teraz troszeczkę z AK. Okej, widzę, że chłopaki idą, to ja też mogę podejść. O nie. Nie, tylko żeby mnie nie cofnęło tak daleko. O, dobrze, że tylko tutaj. Oni to są dobrzy, że podjeżdżają tak blisko. Okej, już wiem, gdzie są te dziady. Dobra, dostałeś w ryja. Myślę, że mu to pomoże w zrozumieniu całej prawdy o życiu. Zrozumie chłopak, co to znaczy być na wojnie i nawalać się z wrogiem. Ale to już w grobie.
Nie wyjdą oni zbyt sobie tutaj daleko, nie pozwolę im. Okej, ładowanie profilaktyczny. Zaraz konkreta walniemy. Widzę, że oni się tam kocą. Trzeci ich już tam nie ma. No dobra, na 7 to ja też podejdę. Sorki zaś takie lekkie problemy techniczne. Ale już ogarnęłem. Czekajcie, czekajcie. Wychyl główkę. Nie chcę, żebyś mnie od tyłu zajechał. Czekajcie, tutaj był gdzieś. Tak. Aha, było. Kurde. Później się znajdzie gdzieś. Szmaty. Gdzie w ogóle teraz mam iść?
He's hit! Where are the targets?
Co ja teraz mam zrobić? Aha, o, na czołgu. Takie rzeczy mnie interesują.
Talk to me, 2-2. We're good. All right, let's roll. Got more inbound, 12 o'clock. Another T-90 is pulling up in front.
Kurde, amunicji nie było.
Szmatość padnij to. Aha, tutaj mam pokazane, ile mogę, a ile nie. Nie mogę tego zielonego paska, co teraz się zwiększa.
Further down into the garage.
Nie mogę nadwyrężać, że tak powiem.
All right, let's get this show on the road. Just move fast, don't let them swarm you.
Będę po prostu przerwy robić. Coś takiego jak właśnie teraz.
So another group headed through here. After you, 2-1.
Dobra, jedźcie, chłopaki. Więcej was.